Witam serdecznie, moi drodzy, szczególnie witam panów, bo mam tutaj dla nich bardzo fajny produkt, właśnie im dedykowany, Testapil. Cóż to takiego? Jest to bardzo mocny, naturalny booster testosteronu, który pobudza, tak jak sama nazwa wskazuje, produkcję testosteronu w organizmie, ale nie tylko, bo również hormon wzrostu i w konsekwencji insulinopodobny czynnik wzrostu również ulegają podwyższeniu. Jest to produkt, który bardzo fajnie poprzez właśnie tą sekrecję hormonalną odpowiada za wzrost masy mięśniowej, polepszenie wyników sportowych, za polepszenie komfortu życia, libido, zwiększenie wytrzymałości, a także na przykład redukcję tkanki tłuszczowej. Jeżeli chodzi o inne aspekty jego stosowania, bardzo po-, pomocny bywa w polepszeniu regeneracji nocnej, pogłębieniu snu i optymalnego wykorzystania jego czasu trwania. Dodam jeszcze, że jest to produkt, który najlepiej sprzedaje się u nas w sklepie w kategorii boosterów testosteronu. Jest to bardzo duży hit, jeżeli właśnie chodzi o sprzedaż. Klienci bardzo go sobie chwalą, Wam też go serdecznie polecam. Musicie wypróbować i przekonać się sami. Jeżeli jesteście zainteresowani większą ilością szczegółów na temat, na temat tego właśnie produktu, zapraszam Was serdecznie na stronę naszego sklepu w w w kropka e forma kropka p l i pozdrawiam serdecznie, Dawid z Giełdowej.